Dzień dobry kochani, członkowie założyciele. Mamy 16. Piękny poranek. Wstałem dzisiaj rano i postanowiłem nagrać ten filmik, bo za kilka dni mamy bardzo ważne wydarzenie. Mam nadzieję, że dla Was też. Ale zanim zacznę o nim opowiadać, to powiem kilka rzeczy, które mnie dzisiaj dotknęły, ale też są związane właśnie z tym wydarzeniem. Pan Jezus wygłosił bardzo dużo ciekawych mów. Każdy z nas wie, jesteśmy chrześcijanami, podążamy za Jezusem. W jednym ze swoich kazań, które nazywa się Kazanie na Górze, mówi bardzo dużo o różnych rzeczach, o miłości, o przyjaźni, o przebaczeniu, o modlitwie, jak to robić, czego nie robić, jak być światłością, jak być dobrym, jak unikać zła, jak przebaczać swoim wrogom, jak modlić się za tych, którzy nas prześladują. I w pewnym momencie dochodzi do sytuacji, gdzie Pan Jezus podaje dwie drogi. Mówi o tym, że stawia nas przed wyborem w pewnym sensie i kiedy będziemy podążać za Jezusem, zawsze będziemy mieli wybór. Albo wybrać dobrą drogę, albo złą. I za chwilę po tym mówi o fundamencie, o budowli. Mówi o dwóch budowniczych. O tym, że jeśli ktoś słucha Jego słów i wykonuje, jest jak ten dobry budowniczy, który zbudował swój dom na skale, a ten, który nie słuchał, nie wykonywał, jest jak ten, który zbudował swój dom na piasku. Wstałem rano i postanowiłem podzielić się z wami takim przesłaniem, bo jak wiecie, może część z was wie albo nie wie, jestem właśnie w trakcie budowania domu i siedzę właśnie na takim oto fundamencie. Może będzie go widać, może nie, albo przejdę się kawałek. Wszystko, co tu widzimy, większość z nas uznaje jako fundament. I to jest prawda. Ale to jest tylko część prawdy. To, co widzimy, to są ściany fundamentowe. Pod tymi ścianami kryje się coś więcej. 60 cm w dół jest wykopany i zatopiony taki oto pręt. Nazywa się to zbrojenie fundamentu.
Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to, co dzisiaj próbujemy stworzyć, czyli nasze stowarzyszenie Genesis, chcemy, aby było zbudowane na dobrym fundamencie, na dobrym podłożu, na dobrej skale. Doświadczeni wieloma trudnymi przeżyciami, postanowiliśmy zrobić to dobrze. Czy nam wyjdzie, nie wiemy, ale zaprosiliśmy Was do budowania czegoś, co mamy nadzieję będzie trwałe i solidne. Chciałbym Wam pokazać, czym jest to zbrojenie. Bo jak czytamy w Ewangeliach, Pan Jezus mówi, że On jest skałą, czyli ta budowla, na której budujemy, jest zbudowana na skale, czyli na Nim. I ten fundament faktycznie zbudowany jest na skale. 60 cm litego betonu, kamienia, dosłownie skały. Ale w tym betonie jest coś więcej. Wierzę w to, że w tym, co budujemy, oprócz tego, że Pan Jezus jest tą skałą, oblewa nas swoją miłością, to my jesteśmy jak ten pręt, jak ten drut, jak to zbrojenie. Każdy z tych strzemiączek, każdy z tych prętów jest jak jedna z osób. Jedna z członków założycieli. Podłóż tu swoje imię. Możesz być tym strzemionem, prętem, który trzyma to mocno. Możesz być tym, który to związuje, który pomaga. I w momencie, kiedy zostaniemy włożeni do tego fundamentu i zalani Bożą miłością, wierzę w to, że to będzie budowla, która pomoże wielu ludziom, która pomoże wielu osobom poznać Boga, doświadczyć Boga, zmienić swoje życie. Każdy z nas ma wiele wspaniałych obdarowań. Każdego z nas Bóg powołał do wspaniałych rzeczy. I wierzę w to, że to, co dzisiaj będziemy budować, a jeśli oglądasz ten filmik, to jesteś częścią tego. I mimo tego, że może na pozór wygląda to tak, że na razie nie bierzesz w tym udziału, to chcę ci powiedzieć, że to wydarzenie, które będzie w niedzielę 21, będzie takim wydarzeniem, w którym powinieneś wziąć udział, bo każdy głos, każda myśl, każdy pomysł jest bardzo ważny. To nie jest stowarzyszenie Kamila, to nie jest stowarzyszenie Doroty, to nie jest stowarzyszenie Marka, to jest twoje stowarzyszenie. Jeśli zaangażujesz się od samego początku, będziesz jednym z takich zbrojeń, jednym z takich prętów, które będą umacniały ten budynek, tą budowlę. I Pan Jezus, kiedy mówi o budowli, mówi o tym, co ciekawe, że czy ten dom jest zbudowany na skale, czy na piasku, na jeden i na drugi przyjdą trudne chwile. I trochę tak jak w naszym życiu przychodzą trudne chwile. <clears throat> I Pan Jezus nie powiedział nigdy, że jeśli za mną pójdziesz, to nigdy tych trudnych chwil nie będzie, bo będą. W życiu każdego z nas doświadczamy różnych chwil, różnych trudnych rzeczy.
Ale wierzę w to, że kiedy jesteśmy razem, złączeni, połączeni, oblani Bożą miłością, to łatwiej przejść nam te trudne chwile. Bo Pan Jezus mówi o tym, że przyjdzie wicher, przyjdzie burza, przyjdzie deszcz, uderzą na ten dom, a ten dom się ostanie. Co to będzie? Nie wiemy. Mogą to być choroby, mogą to być trudne chwile w małżeństwie, mogą to być rozstania, smutek, żal, płacz, łzy, choroba. Ale wtedy, kiedy będziemy razem, kiedy będziemy wspólnie oblani Bożą miłością, jesteśmy w stanie przejść to w zupełnie inny sposób. Także pamiętaj, jesteś częścią tego, jesteś jednym z nas, jesteś jednym z członków założycieli, jesteś kimś, kto będzie budował coś od początku i twój głos, twój pomysł, twoja myśl jest bardzo ważna we wszystkim. Będziemy starać się robić to w sposób wspólny, dlatego że wierzymy to, że wspólnota jest ważna, że nie jednostka, nie ma kultu jednostki. Wierzymy w to, że każdy z nas jest cenny, wartościowy i każdy z nas ma jednego ducha, Ducha Świętego, którym został zapieczętowany. Wierzymy w to, że to, co dzisiaj będziemy budować, te ściany, to tylko budowla, ale coś, co jest pod spodem, jest coś więcej. I my, będąc od początku złączeni Bożą miłością, oblani Bożą miłością, skałą, będziemy budować coś, co będzie pomagało innym ludziom. Wierzę w to bardzo mocno. Także zapraszam Cię 21 kwietnia. Wszystkie informacje na Facebooku. Ten filmik też na Facebook trafi, więc jeśli go oglądasz, czuj się zaproszony, zachęcony, bo wszystko to, co będziemy robić, będzie szło na Bożą chwałę. A każdy z nas, który dołoży choć jedną małą cegiełkę do życia drugiego człowieka, będzie bardziej szczęśliwszy. Pozdrawiam Cię, miej dobry czas, błogosławionego dnia. Trzymajcie się.